Więc tutaj...
Dzisiaj ja pierwszy raz morsuję, a belfer pierwszy raz idzie w Tatry.
Tak jest, więc odcinek pod tytułem Nasz pierwszy raz.
Nasz pierwszy raz.
<laughs>
On
Klapeczki. Proszę bardzo. Tu jakiś mistrzu aniołka śmiga.
Jest pięknie.
Nie chcieliście...
Robię aniołka na pełnej petardzie.
Jak to powiedział Piotrek?
Czekaj chwilę.
Zobaczę, czy ten niedźwiedź za nami nie biegnie z góry. <laughs>
Siemandero wszystkim, zaczynamy naszą wyprawę, naszą przygodę.
Siemano, jest ręczniczek, 2 stopnie są.
Proszę bardzo.
Idziemy morsować.
Rewelacyjna pogoda, deszczyk tak, żeby nie było za przyjemnie.
Zaczynamy!
Jak już się bierzemy na wyjście ze strefy komfortu, no to musi być oczywiście odpowiedni warunek. Także zobaczycie, co się to będzie dzisiaj działo.
Warunku gorszego się nie dało.
Siemanderko wszystkim, moi drodzy.
Siemano!
Przywitajcie się tu cała ekipa.
Ekipa wariatów.
Kamilo, ekipa wariatów pozytywnie zakręconych.
Kurde mo!
W tą wspaniałą pogodę dzisiaj, popatrzcie, zaczynamy naszą przygodę od morsowania. Tutaj mamy gorące źródła, jak to właśnie koło Zakopanego bywa. Więc tutaj...
Dzisiaj ja pierwszy raz morsuję, a belfer pierwszy raz idzie w Tatry.
Tak jest, więc odcinek pod tytułem Nasz pierwszy raz.
Nasz pierwszy raz.
<laughs>
Będzie gorąco!
Także będzie gorąco, zwłaszcza w tej wodzie za chwileczkę.
Będzie ciepło!
Wiatr dzisiaj zapowiadają mocny, także w Tatrach podejrzewam, że też będzie gorąco. Także my zaczynamy od rozgrzeweczki i za chwileczkę wchodzimy się rozgrzać do wody.
Na pełnej petardzie.
Na pełnej petardzie, otóż to.
Ale słoneczko tam się będzie przebijać zaraz.
No będzie.
Tak, tak, będzie się przebijać, to na pewno nam się cieplej zrobi.
Fajna pogoda. No.
<laughs> Radziu.
On
Klapeczki. I ciśniemy. To jest to. Na ziemi.
Idzie żołnierz polną drogą, idzie żołnierz polną drogą. Zrobić mu dziś mogą, zrobić mu dziś mogą.
No, jak tam się, Kamil, czujesz?
Proszę bardzo, neoprenowe skiety dostałem od Belfera, więc jestem gotowy. Na razie jest git, na razie jest git, zobaczymy, jak będzie za 5 minut, jak już tam będziemy w tej wodzie.
Emocje? Petarda czy zamulony?
Na razie to nie wiem, czego oczekiwać, ale wydaje mi się, że to będzie trochę zimne.
O kurczę, ten tam jakieś flamingi robi. <laughs> Dobrze, uwaga, idziemy!
Dobra, chodźmy, chodźmy.
Dawaj za mną! To jest to! O, jeszcze kawałek.
Alejandro! Alejandro!
Tak jest!
Alejandro!
Dobrze! Tak trzymać. Dobrze, oddychamy.
Dobra, stopy opalony.
Uważaj, bo tu prąd jest.
Ruszył.
O! Śpiewamy! Wstaje rano i jeszcze świta!
Wstaje rano i jeszcze świta!
Wkładam buty i ruszam z kopyta!
Wkładam buty, ruszam z kopyta!
Ciężka praca dla każdego!
Ciężka praca dla każdego!
Lepsza wersja siebie samego!
Lepsza wersja siebie samego!
Jak jest, Kamil?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie czuję lewej ręki. O, tutaj klata też mi już przestaje czuć, ale jest git.
Dłonie oczywiście największe mają receptorów, więc jak się dłonie zamoczy, to najbardziej dostają w kość.
O, nieśmiertelni chyba.
Panowie, to jak z tą kolendą? Przybyli ułani
Pasterze!
grają skocie dzieciąteczku na lirze!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości!
A pokój na ziemi! Pięknie! No i popatrzcie, powiem wam, moi drodzy, oni nie chcą wychodzić. Patrzcie, co się dzieje.
Która to minuta?
No ja już tu pół godziny siedzę i czekam na tę pizzę. Gdzie ona jest?
Czekamy, aż będzie dostawa pizzy.
Uber Eats na zamówienie.
Także piękny klimacik. Mega rozpoczęcie dnia. Emocje są.
Oj, są.
To jest. Jak żyjemy?
Na pełnej petardzie!
Jak żyjemy?
Na pełnej petardzie!
To jest to. Pięknie. Jak było, Kamil? Jak oceniasz swój pierwszy raz?
Zajebiście, zajebiście. Ale teraz mój pierwszy raz był cudowny, muszę wam powiedzieć. Z Belferem nauczył mnie wszystkiego.
Tak jest.
Ale muszę wam powiedzieć, że teraz na przykład u góry, na górze ciała mi jest bardzo ciepło. Nie wiem, jak to działa, ale w ogóle nawet nogi czuję, że patrzcie, jakie są czerwone, nie?
O właśnie. Po wyjściu z wody jest dużo lepiej, nie?
Jakbym się opalił!
O właśnie.
A nie miałem dzisiaj kremu, może dlatego.
No właśnie. Pięknie. To jest to. To są emocje. Petarda. O, prawdziwy Polak, dawać tu jeszcze siatkę z Biedrony. Patrzcie, czy szata z Biedrony jest.
Wraca w poprzedniowym melanżu.
Cóż to za odgłosy? Cóż to za odgłosy tu z tyłu?
Jak tam moje koty jadą czy nie jadą?
To jest to!
Dobra, ekipa już gotowa. Kamil swój pierwszy raz zaliczył bardzo pozytywnie.
Mam czapkę morsa, więc już mogę nazwać się oficjalnie morsem.
Tak jest i oczywiście zdjęcie zrobione, bo morsowanie bez zdjęcia się nie liczy, nie?
Haha. Otóż to.
Pamiętajcie. Ekipa już gotowa, wszyscy przygotowani, także ruszamy.
I teraz cel Krywań. Mamy przed sobą jakieś 3 godzinki, może 4 trasy. Zobaczymy, w ile wejdziemy. Ja wszedłem 3:30 raz, ale ja znam wariata, co wszedł w 2:30, więc może nam się uda pobić i ten rekord. Zobaczymy.
Najważniejsze, żeby warun dopisał.
Warun będzie dobry. Będzie mocno.
Więc ciśniemy. Let's go. Pierwsze podejście za nami.
20 minut marszu, 1,5 km zrobiliśmy. Mała przerwa na łyk wody.
Tak jest, grzaliśmy się, bo warunki są świetne. Ile mamy na temperaturze?
Nie wiem, z -1 będzie chyba, nie? -2?
Generalnie nie ma tragedii. Odczuwalna jest, myślę, na razie bardzo pozytywna temperatura, więc dokładnie.
Na razie to jest gorąco, bo się męczymy.
Więc ciśniemy dalej. Tak sobie maszerujemy z nóżki na nóżkę. Proszę bardzo. Co prawda idzie się niezbyt przyjemnie, bo tak po piszczele zapadamy do śniegu, ale generalnie lawinowo jesteśmy bezpieczni. Proszę bardzo. Tam już powoli szczyt widać. Już cały czas podziwiamy. Jest hardkorowo, bo trzeba torować.
1900, no, prawie 2. Jeszcze 500 metrów. Jest tak gorąco, już po prostu nie. Coraz mniej niż
Dokładnie. Teraz się wiatr uspokoił, ale generalnie jest hardkorowo.
jak wiecie, że... Zaraz zawiecie.
I nie wiadomo czy...
O, jest wiatr.
Jest i on, król złoty.
To nie dajemy do tyłu, tylko pomalutku się wycofujemy i nie patrzcie mu w oczy, kurwa. Bo on wtedy będzie widział zagrożenie, nie? Wywala tam.
Moi drodzy, po wspólnej debacie stwierdzamy, że niestety zawracamy.
No pokażę się.
Z racji na to, że ślady niedźwiedzia są świeże.
Zoma.
Jest nim również
No dalej!
mały. Do tego warun jest jaki jest. Bardzo mocny wiatr, przejrzystości za bardzo nie ma.
900 metrów w pionie przeszliśmy i 7 kilometrów. I 3 godziny szliśmy.
No właśnie.
Całkiem ładnie.
Dokładnie. Więc generalnie jako mój pierwszy raz w Tatrach to jestem zadowolony.
Prawie niedźwiedzia zobaczyłem.
Prawie niedźwiedzia zobaczyłem. Przygoda bardzo, bardzo ciekawa. Więc na pewno jeszcze tutaj wrócimy.
To analizuję.
Teraz już jest mniejszy wiatr. To pokażemy wam, jak wchodziliśmy tutaj. Bo popatrzcie, jaki jest trudny warunek. Cały czas się zapadają nogi. I trzeba było torować. Teraz już wracamy swoimi śladami, więc jest dużo łatwiej. Aczkolwiek i tak jeszcze są pewne trudności. A jak szliśmy do góry, jeszcze z tym wiatrem, to było hardkorowo. Emocje rewelacyjne. Proszę bardzo. Tu jakiś mistrzu aniołka śmiga, ale trochę za mało śniegu na tego aniołka coś ma.
Nie wiem, jak to nazwać nawet.
Jak tam, ziomuś? Jest pięknie?
Nie wiem, jak to nazwać. Jest pięknie. Robię aniołka na pełnej petardzie, mordo.
Nie chciałeś się całować z tym, z niedźwiedziem?
Nie ma szans.
Widoczki są. No i cóż, moi drodzy, ego trochę boli, duma trochę boli, bo bardzo chętnie byśmy ten szczyt zdobyli, no ale niestety.
Trzeba być dumnym, że się podjęło taką decyzję męską.
Dokładnie, jak to powiedział Piotrek?
Czekaj chwilę.
<laughs> Ważny jest cel.
Powiedział Piotrek, czekaj.
A, dobra, nieważny jest cel, ważna jest droga, a droga jest super i to się liczy.
Tak jest. I popatrzcie, góry
Góry poczekają.
Przynajmniej producenci maszyna ból dupy się nie
poczekają. <laughs> Dokładnie, także No i tak, moi drodzy, meldujemy się już na dole.
Zeszliśmy, udało się zejść. Niestety dzisiaj nie weszliśmy na szczyt, ale czasem takie decyzje też trzeba podjąć, żeby zrezygnować w momencie, kiedy nie chcemy tego robić, ale musimy. Spotkaliśmy niedźwiedzia, znaczy nie spotkaliśmy oficjalnie, tylko spotkaliśmy ślady dosyć świeże, więc stwierdziliśmy, że miłe nam jest życie <laughs> i chcemy jeszcze dożyć kolejnego wyjścia w góry, więc niedźwiedzia z małym.
Niedźwiedzia z małym, nie? Dokładnie, także to było takie podwójne ryzyko, więc tutaj jeszcze gdzieś tam wiatr spotęgowany, słaba widoczność, mróz, także tutaj no dzisiaj niestety.
Jeszcze niedźwiedź sam to tam pikuś.
Ale przygoda i tak jest mega, myślę, zaliczona, jeżeli chodzi o moje wyjście w Tatry, także jak najbardziej jestem zadowolony i pozytywnie to na pewno, to będzie stuprocentowa satysfakcja.
Dokładnie. Zadowolony będziesz, jak wyjdziemy na szczyt następnym razem.
A powiedz mi, skąd się u Ciebie wzięła w ogóle pasja, jeżeli chodzi o takie wychodzenie w góry?
U mnie pasja zaczęła w ogóle się równo rok temu. Dosłownie w Wigilię rok temu wujek namówił mnie, żeby wyjść na Babią Górę. Ja byłem co prawda już raz na Babiej Górze, ale miałem może 8-9 lat i byłem gdzieś tam z rodzicami. W zeszłym roku poszedłem, to było już takie dosyć wymagające wyjście, bo było minus 20 stopni, więc fajnie, fajnie naprawdę się wychodziło.
Mhm.
I jakoś Tak przez pół roku nie myślałem o górach, aż nadszedł sierpień i w sierpniu stwierdziłem, że pójdę na coś takiego konkretniejszego. Wtedy poszedłem na rysy, pamiętam, z wujkiem w ogóle po trzydniowym melanżu.
O.
<laughs> Więc też byłem wypruty, byłem na Fest Festiwalu, po czterodniowym, przepraszam, melanżu.
O proszę.
Więc prosto z Fest Festiwalu pojechałem do domu, właściwie nie spałem, tylko poszedłem na wschód słońca na 4:30 na rysy. Wczoraj mi się nawet wyświetliło wspomnienie. Bardzo, bardzo fajne wyjście. I kurczę, tak mnie te rysy gdzieś tam zaciekawiły, że potem tydzień później poszedłem chyba na Świnicę, 2 tygodnie później na Wołowiec.
O.
Teraz już mam jakieś 15 szczytów gdzieś tam zapisane w portfolio. No, na Krywań teraz by było moje trzecie wejście, ale niestety nie udało się wejść trzeci raz. Ale doszliśmy prawie pod szczyt, gdzieś tam nam brakło chyba 400 czy 500 metrów, więc 2 kilometry dzisiaj zaliczone. No.
I jeszcze poranne morsowanie, bo to trzeba oczywiście do tego dodać, tak?
A jeszcze poranne morsowanie. Pierwszy raz dzisiaj morsowałem, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony skutkami, naprawdę bardzo dobrze się czułem. Mimo tego, że już gdzieś tam wcześniej wchodziłem do zimnej wody po saunie, zawsze chodziłem sobie po saunie. Patrzę, czy ten niedźwiedź za nami nie biegnie z góry. <laughs> Po saunie zawsze chodziłem do zimnej wody, ale jednak to nie jest to samo, jak się wchodzi do takiego strumyka gdzieś tam w górach. To jest coś pięknego, coś, co trzeba przeżyć. I to właśnie przeżywają nieliczni. Mnie właśnie jara w tych wszystkich sportach górskich, gdzieś tam w wspinaczkach, w takim morsowaniu, to, że nie każdy jest w stanie to zrobić. I jednak to gdzieś tam mnie boostuje, że będę gdzieś tam wyżej upozycjonowany w swojej głowie, niż gdzieś tam taki szary, przeciętny człowiek, że tak to brzydko nazwę.
No właśnie. No tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejszą wyprawę.
Dzięki, było bardzo fajnie.
Była rewelacja. Także wszystkich pozdrawiamy i oczywiście zachęcamy do tego, żeby aktywnie żyć. Oczywiście nie porywać się na różne brawurowe rzeczy samemu i tak dalej.
Czasem warto zrezygnować, żeby zaatakować drugi raz.
Dokładnie.
Tak jak my dzisiaj.
Dokładnie. I zawsze pamiętajcie, musi być odpowiednie przygotowanie, odpowiedni sprzęt, odpowiednia ekipa. Nie da się pewnych rzeczy robić samemu brawurowo.
Dokładnie.
Gdzieś tam, albo zobaczyłem w internecie, to sam to zrobię.
To lecę.
Także potraktujcie też ten film trochę w celach edukacyjnych, że wszystko trzeba robić z rozwagą, z głową i z fajną ekipą.
<laughs>
Dzięki bardzo.
No, ekipa dzisiaj była bardzo fajna.
Do zobaczenia na kolejnej wyprawie.
Trzymajcie się.